Ojczyznę wolną pobłogosław Panie.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Eucharystia to dziękczynienie. Dziękczynienie za wszystkie przejawy dobroci Bożej, z których największym jest dzieło zbawienia dokonane przez Chrystusa. Zaś pierwszymi są owoce ziemi i pracy rąk ludzkich, z których pochodzą dary chleba i wina. Dzisiaj gromadząc się na Eucharystii, z całego serca dziękujemy Opatrzności Bożej za wszystkie plony, które udało się zebrać i prośmy o wzajemną miłość, która pozwoli dobrze z nich korzystać. Panie nasz Boże, składamy Tobie dziękczynienie za plony, które ziemia wydała dla naszego dobra i za działanie Twojej opatrzności. Spraw, aby na glebie naszych serc dojrzewały owoce sprawiedliwości i miłości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Przybywamy, siostry i bracia, tutaj dzisiaj, by złożyć ofiarę z pierwocin naszych zbiorów. To są nasze piękne gminne dożynki. To święto ma zawsze charakter dziękczynny, radosny. Pozdrawiamy siebie dzisiaj tutaj wzajemnie. Pozdrawiam Was, drodzy rolnicy, sadownicy, ogrodnicy, wszyscy, którzy trudziliście by ziarno wydało plon, ten stokrotny, by pola, sady i ogrody zapełniły się blaskiem dorodnych ziaren, owoców i warzyw. To dziękczynienie Panu Bogu za szczęśliwe zbiory wyrasta z religijnych korzeni biblijnych. Jako znak naszej wdzięczności dla Stwórcy składamy na ołtarzu piękne żniwne wieńce. Złożone zostaną też bochenki chleba, dary natury, owoce, warzywa, miód, kwiaty, wszystko jako owoc ziemi i pracy rąk ludzkich.
Czynimy to, siostry i bracia, by podziękować nade wszystko Najwyższemu Bogu, od którego woli zależał wzrost każdego kłosa na polu i siła rąk żniwiarzy. Siostry i bracia, drodzy moi, dziękczynienie za tegoroczne zbiory to wasze święto. Wy dobrze wiecie, że to, co zebraliście na polu w czasie żniw, co zebraliście w ogrodach i sadach, to zebraliście nie tylko dzięki własnej mocy, nawozom, ale zebraliście to dzięki Bożemu błogosławieństwu. Wam także wyrażamy wdzięczność za trud i całoroczną pracę. To dzięki waszemu wysiłkowi zasiane zboże wydało plony. Nie bierzmy przykładu z tego, co nam się podaje do czytania, słuchania, oglądania. Tym bardziej, gdy zabraknie jeszcze krytycznej oceny zdarzeń, kiedy to może niekiedy bezwiednie zaczniemy przytakiwać czemukolwiek i komukolwiek, nie zmuszając się do myślenia. Komuś zależy na tym, byśmy nie reagowali, byśmy nie myśleli za bardzo, tylko zgadzali się ze wszystkim, co nam się powie czy pokaże. Byśmy przestali dostrzegać różnicę między dobrem i złem, przymykali oczy na upadek moralny nieraz blisko wokół siebie. Życie pokazuje jednak, że mimo wszystko potrzebujemy Pana Boga na tym łez padole, niekiedy bardziej niż tego chleba ziemskiego. Nie możemy zapomnieć, że mamy w niebie Boga Wszechmogącego i Miłosiernego, że w Jego ręku jest nasz chleb powszedni, że w Jego ręku są losy tego świata. Podejmijmy ten wysiłek, ale też podnośmy głos, kiedy deptane są ludzkie prawa. Miejmy odwagę to uczynić, zwracając uwagę na wszystko, co dotyczy ludzkiego życia, rodziny opartej na normalnym, prawdziwym małżeństwie. To są fundamenty, na których wznosi się nasz polski, ale i europejski dom. Pochylając się nad tegorocznym bochnem chleba, prosimy Cię, Panie, abyś obudził i pobudził nas do jeszcze większej wdzięczności wobec Ciebie, Stwórcy, i wobec wszystkich ludzi. Prosimy Cię, błogosław nam i naszym polom, niech ziemia rodzi chleb dla naszych ciał i dusz.
Pracującym na roli daj radość z wykonywanej pracy i szacunek od współmieszkańców. Błogosław nam wszystkim w dalszym życiu, nam i naszym rodzinom. Amen.
Boże błogosławieństwo, które teraz przyjmiemy, spocznie na naszych sercach. Przede wszystkim spocznie na rolnikach, na ludzi pracujących. Spocznie na nas wszystkich, byśmy potrafili tym chlebem, który poświęciliśmy, którego tak z troską go zebraliśmy z naszych ziemi, Matki Ziemi, byśmy potrafili się tym chlebem z szacunkiem nawzajem dzielić. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie.